Witam na konferencji prasowej po meczu piątej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej, w którym Pogoń-Sokół Lubaczów zmierzyła się z Wiślanami Skawina. Mecz zakończył się wynikiem 5-1 dla drużyny z Lubaczowa. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości.
Dzień dobry, witam. Wszystkim gratuluję, gospodarzom i trenerowi zwycięstwa, w pełni zasłużonego, osiągniętego w dobrym stylu. Co do samego meczu, spodziewaliśmy się jakby dyspozycji zespołu Pogoni, bo po zmianie trenera i od początku sezonu jest to zespół, który na pewno chce grać piłkę, chce zarządzać rywalem poprzez ściąganie i otwieranie sobie tych przestrzeni wyżej poprzez szczególnie takie rzeczy jak gra i biega i zbijanie tych piłek na wolnych zawodników. No nasz plan dzisiaj, który biorę całkowicie na siebie i tutaj jakby i tą porażkę również. Chcieliśmy pójść agresywnie 1 na 1 do zespołu Lubaczowa, utrudnić im to granie w budowaniu niskim i gdzieś próbowanie odbierania tych piłek w agresywnym pressingu. Natomiast no, spokój przy piłce też i gdzieś te decyzje na właśnie tych wyblokach w pojedynkach 1 na 1, gdzie zawodnik, który oddawał piłkę wyżej, wbiegał w przestrzeń. No nie do końca nam wychodziło, no, mnóstwo przegranych pojedynków dzisiaj i te przestrzenie dla zespołu gospodarzy się otwierały, gdzie mogli wykorzystać tą swoją jakość zawodników ofensywnych i przede wszystkim napędzać się te ataki, a dla nas no na pewno też sporo tych sił traciliśmy. No nie jest w zwyczaju moim, żeby zespół jakby wychodził od razu na rywala, cofając się do obrony niskiej i dlatego też taka moja decyzja. Później próbowaliśmy trochę korygować ten pressing, żebyśmy mieli szybsze dojście do tych zawodników, bo w pierwszej połowie nam brakowało tego tempa przy obniżeniu tych zawodników ofensywnych niżej i gdzieś te odległości tworzyły się wysokie, ale tutaj w pełni zasłużone zwycięstwo, bo zespół gospodarzy był po prostu lepszy w każdym aspekcie i taktycznym, i organizacji gry. Przez to, że wygrywał te pojedynki, no nasza ta organizacja się rozwalała i przede wszystkim słabo odbudowywaliśmy dzisiaj ustawienie, co powodowało, że po prostu to zagrożenie pod naszą bramką się pojawiało. Do tego doszło, uważam, sporo błędów indywidualnych. Bramki może ładne, ale uważam, że też do obrony i w pewnych aspektach układały ten mecz, a napędzały tylko konsekwentnie grających gospodarzy i tutaj no my musimy przede wszystkim podejść do tego na chłodno i znaleźć diagnozę tego, że kolejny wyjazd przegrywamy bardzo, bardzo wysoko i no nie może być takiej różnorodnego grania, jeżeli chodzi o mecz u siebie, a na wyjeździe i tutaj no musimy szybko doprowadzić do sytuacji, żeby przede wszystkim złapać kontrolę nad meczami wyjazdowymi i konsekwentnie realizować swoje zadania. Dziękuję bardzo.
Ja zacznę tak ogólnie. Generalnie jakby w zeszłym tygodniu zakończyliśmy 8 tygodni pracy moje z zespołem i nie ukrywam, że jakby myśleliśmy o całym sezonie. Bardzo ciężko pracowaliśmy do tej pory właśnie co 3, co 4 dni. Oczywiście z tych obciążeń pewnie będziemy powoli schodzić, ale jakby ta dyspozycja nasza dzisiaj fizyczna, czyli to, że utrzymaliśmy pressing praktycznie przez 80 parę minut, oprócz końcówki pierwszej połowy, gdzie zeszliśmy trochę do niskiej obrony, ale to dosłownie 5 minut, no to praktycznie 90 minut graliśmy jakby na naszych zasadach i jakby to jest, uważam, nagroda dla chłopaków za tą ciężką pracę, no bo jakby musieli się przestawić ze mną na zupełnie inny sposób trenowania, no ale no takie są jakby efekty, tak, że my co 3 dni uważam, że będziemy mocni. No właśnie po to ciężko pracujemy, tak, i też wiadomo, chcemy już w perspektywie lekko schodzić z obciążeń, żebyśmy nawet jak będziemy grali normalnie co 7 dni, byli mocni, tak. Na pewno odrobiliśmy lekcję i jakby tutaj wielkie gratulacje dla chłopaków, jestem z nich dumny, że dzisiaj pokazali mentalność zwycięzców, czyli jakby ten nasz mental zwycięzców się dzisiaj narodził, uważam, bo odrobiliśmy lekcję, tak jak powiedziałem, z Siarki. Mieliśmy identyczną sytuację, schodziliśmy na przerwę prowadząc 2-0 i wreszcie jakby konsekwentnie graliśmy swoje, tak. Trzymaliśmy się planu i to jest nagroda dla chłopaków, tak jak powiem, podkreślę to jeszcze raz, jestem z nich dumny i to jest dla nich nagroda za ciężką pracę plus właśnie konsekwencje w grze, także cieszę się bardzo, że dzisiaj chłopaki stanęli na wysokości zadania i mam nadzieję, że to będzie taki mecz założycielski tej drużyny, jeżeli chodzi o pewne zwycięstwo, bo naprawdę dzisiaj byłem z nich dumny i to powtórzę trzeci raz i mam nadzieję, że to do nich wróci i tak się zbudujemy po prostu i będziemy już mocni mentalnie na kolejne mecze. Także tutaj gościom życzę oczywiście powodzenia, trzymam za nich kciuki, jakby blisko mojego rodzinnego miasta, więc zawsze tym swoim się kibicuję, więc mam nadzieję, że w kolejnych meczach zapunktują, bo już tych punktów naprawdę dużo, dużo zebrali, także uważam, że też dobry początek mieli. Także dziękuję.